Znamy już wyniki głosowania na projekty wchodzące w skład budżetu obywatelskiego. Dziś ogłosił je prezydent Jeleniej Góry. Głos można było oddać od trzynastego do dwudziestego drugiego października. Zrobiło to prawie dziewięć tysięcy osób. Spośród ponad stu pięćdziesięciu propozycji wybrano pięć.
Mamy już y, ostateczne wyniki. To była dość ciężka praca, zweryfikowane, sprawdzaliśmy PESEL-e. Oddano osiem tysięcy osiemset siedemdziesiąt ważnych głosów. I teraz wymienię projekty, które zajęły największą, pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce Jeleniogórska Promenada Bobru, czyli trasa spacerowo-rowerowa, rekreacyjna od Wiejskiej do Lwóweckiej. Drugi, ścieżka pieszo-rowerowa wzdłuż ulicy Ogińskiego, włączająca Zabobrze w istniejący system ścieżek rowerowych. Trzecie, tu mieszkamy, tu odpoczywamy, zagospodarowanie terenów podwórek u zbiegu ulic Drzymały, Świętojańskiej, Złotniczej. Czwarte miejsce, modernizacja i rozbudowa istniejącego ciągu pieszo-jezdnego w obrębie szkoły podstawowej numer osiem. Tam głównie chodzi o parking. I piąty, siłownia w Parku Norweskim w Cieplicach.
Panie prezydencie, te wszystkie projekty, które zostały zgłoszone, które zakwalifikowały się, one zasługują w pełni na realizację. Jelenia Góra będzie ładniejsza, piękniejsza?
Myślę, że tak. No będzie, no przede wszystkim będzie realizowała to, czego chcą mieszkańcy. Ja tu muszę zastrzec, przy części z nich, przy, no na pewno przy Jeleniogórskiej Promenadzie Bobru będziemy musieli to zaprojektować i uzgodnić z Regionalnym Zarządem Gospodarki Wodnej. Oczywiście zadanie wchodzi do budżetu, z tym, że z realizacją być może będzie musiało to jeszcze trochę potrwać.